Ostatnia dekada to pasmo sukcesów polskiej reprezentacji, w której grał m.in. Krzysztof Ignaczak. 6 medali reprezentacji z reprezentacją Polski. Który jest najcenniejszy? Pewnie ten Mistrzostw Świata?
Muszę powiedzieć tak, że każdy dla mnie medal ma ogromne znaczenie. Ja się cieszę, że mogłem być częścią tej wspaniałej historii, którą tutaj dzisiaj pokrótce można było Państwu zaprezentować, ale to jest ogrom emocji, ogrom ciężkiej pracy, którą spędziliśmy na parkietach, niejednokrotnie przelanych hektolitry potu. Dzisiaj mamy okazję spotkać się we własnym gronie, powspominać i z tymi starszymi rocznikami, i z tymi obecnymi, i z tymi najmłodszymi obecnymi mistrzami świata z 2018 roku. A dla każdego sportowca myślę, że każdy medal ma ogromne znaczenie, bo każdy medal smakuje inaczej i każdy medal jest okraszony zupełnie inną pracą. Także dla mnie liczą się wszystkie medale, wszystkie na pewno utkwiły mi bardzo mocno w pamięci, a taki jeden faktycznie może te Mistrzostwo Świata postawiłbym najwyżej.
Dzisiaj we wspaniały sposób uhonorowani zostali najważniejsi, jeżeli chodzi o polską siatkówkę. Czy ta gala czymś zaskoczyła?
Majestatem. Dzisiaj naprawdę było majestatycznie, było pięknie. Myślę, że należy kontynuować tutaj dalej rozwijać to. Mamy wielu wspaniałych sportowców, którzy powinni zostać jeszcze tutaj, myślę, docenieni, powinni jeszcze wyjść, poczuć się jak gwiazdy sportu. Mamy ogromny wkład w to, a jak sam pan prezydent podkreślił, w to, co dzieje się tutaj dla polskiego narodu. Jesteśmy, można powiedzieć, medalodajną dyscypliną, jedną, jak nie najlepszą, jeżeli chodzi o gry zespołowe, więc cieszmy się. Dzisiaj to jest nasz wieczór, dzisiaj cieszymy się z tego, że mogliśmy powspominać te wspaniałe chwile, te momenty tych 90 lat polskiej siatkówki i tak jak mówię, ja jestem dumny, że mogę być tutaj częścią, podziękować mogę z tego miejsca ludziom, którzy mieli olbrzymi wkład w to, że ja zacząłem uprawiać siatkówkę, to mojemu tacie, który nie miał ze mną łatwo, który zaprowadził mnie, pokazał moje pierwsze kroki, Kazimierz Kwiatek, Waldemar Szczepanowski, to byli trenerzy, którzy dawali jakby pierwsze wskazówki w mojej pracy. Natomiast chyba jeszcze taką jedną osobę tutaj muszę wspomnieć, Bogusław Mięculewicz. To był człowiek, który występował w reprezentacji Polski i od niego, Boguś, dziękuję Ci, dostałem koszulkę reprezentanta, o której wspominał tutaj Piotrek, tą pierwszą koszulkę z orzełkiem. Kiedyś nie można było sobie kupić, a ja dostałem tą koszulkę z takim, że tak powiem, dodatkiem od niego, od Bogusława, że zasłużysz sobie kiedyś może na swoją. I to było taką sentencją, która sprawiła, że Krzysztof zaczął uprawiać siatkówkę i dzisiaj mogę stanąć przed Państwem, przed kamerą i powiedzieć tutaj o tych sukcesach, których byłem częścią.
My liczymy na kolejne sukcesy już nowej reprezentacji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również bardzo serdecznie.